Podróże wojownika, mówi to panu coś?
Ta. Zobaczmy, co za podróżnik w czasie się trafi.
No ciekawe, ciekawe. Noc jest, kurde, i te kurde.
Znowu się odcinek przy drzwiach zaczyna. No i podróżnik w czasie.
Dupa!
<laughs>
Dupa!
<laughs> Na co on liczył, że się ktoś rozśmieszy?
Dowcipni się zasrani, kurde.
Dupa.
Co to za koń?
Ale Kongo.
No jest podróżnik.
Oj, będzie się działo. W mordę jeża.
Ale rzucił.
Leci do Miami.
Panie, proszę to natychmiast podnieść po sobie, bo tu nie jest chlew, proszę pana.
Spoko oko, sąsiedzie. Się posprząta, pozamiata i znów będzie czysta klata. <laughs>
Coś pan dzisiaj za wesoły żeś jest, wie pan?
Panie, bo ja wypierdzielam stąd, wylatuję, odlatuję. Fiu! Jumbo Jetem 4, 5, 6, 7.
Co pan powie?
A jak, panie? 25 lat urlopu nie miałem. Tylko, panie, kręcenie kichy. Robota, dom, dom, robota, robota, dom. Powiedziałem sobie, koniec, panie.
Kicha, kicha.
Takiego wała jak Polska cała, mnie też się coś od życia należy. I panie se wylatuje, odlatuje, fiu.
O.
Niby gdzie?
Siu, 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 siu.
No, tego jeszcze nie wiem, ale się dowiem, panie, bo teraz są takie, panie, oferty fast minute, że ludzie to se wszędzie latają i to za grosze.
Fast minute.
Niby kto?
No jak to kto? Wszyscy, panie. O, Malinowska na przykład, z warzywniaka, to se dopiero co z Afryki wróciła,
Fast minute.
Ale gadki ma zajebiste.
opalona, panie, jak murzynka, a uśmiechnięta, wypoczęta, panie. Inny człowiek, a nie tak jak dawniej, że normalnie morda nadęta, że strach było podejść.
Co pan powie?
No a jak, panie? A Edzio Listonosz, wypierdek mamuta, to się 2 tygodnie w Turcji po plaży turlał, panie. Ja panu też dobrze radzę. Rusz pan dupę, panie, bo pan tu się zapierdzisz na amen.
Kebaby zeżera.
Panie, mama, mama, przepraszam, mama, mama, mama.
Zapierdi nam.
Wam to dobrze, urlopy sobie bierzecie i jedziecie, a ja urlopu nie mam.
No,
Jak to?
Podróżnicy zasrani.
całe życie musi tyrać.
Pracę też.
<laughs>
<laughs>
No, jaka rozrywka.
Ja pierdolę.
To strzela.
Ferdek, co ty właściwie robisz?
Co? No jak to co, no pykam se.
Pyk, pyk.
Ty się lepiej w głowę pyknij, wiesz?
Ale to fajne jest, Halinka, naduj se jednego, zobacz.
Wiesz co?
Ja cię tak obserwuję, ty po prostu coraz bardziej idiociejesz w tych czterech ścianach.
Niby dlaczego?
Ja nie wiem, no chłopie, bodźca żadnego nie masz, ruchu.
Jakiego ruchu? Co ty?
No jaki szczęśliwy jest, już mu psuje humor.
Ferdek, no przemieszczanie się, zmiana miejsca, sytuacji, ludzi. No mózg trzeba czasem przewietrzyć, a nie ciągle w kółko to samo.
Halinka, przepraszam cię, ale o co się tobie rozchodzi?
No na przykład moja koleżanka, Grażynka z pracy. Wykupili sobie z mężem wycieczkę.
Co ta Grażynka cały czas coś tu przeszkadza?
Polecieli, przylecieli, uśmiechnięci, opaleni, zadowoleni.
Wszyscy gdzieś podróżują, co tu?
No gdzie polecieli?
Na Rivierę.
Jaką rywierę?
Normalną, słoneczną. A my co?
No jak co, no?
Dupa.
Wrocław.
Ferdek, ja już naprawdę nie pamiętam, kiedy myśmy ostatni raz ze sobą gdzieś wyjechali.
Do wujka Staśka.
No nie przesadzaj, Halinka, a na Mazurach kto był na luksusowych wczasach kampingowych?
No.
Ferdek, po pierwsze to było jeszcze za Gierka, a po drugie przypominam ci, że to było z mojego funduszu w czasów pracowniczych FWP.
<laughs>
No czego ty właściwie chcesz, Halinka?
No wyjechać gdzieś. Poznać nowe miejsca, nowe okoliczności, nowych ludzi, zwyczaje.
Tam zwyczaje z gołym tyłkiem po piachu ganiać i jeszcze cię tam na koniec okradną, czy wszędzie o tym tak piszą.
No.
No.
No właśnie.
Wiesz co, nie chcę mi się z tobą gadać.
Wymyślają jakieś wyjazdy.
Nawet taki głupi boczek się zdecydował i jedzie.
Halinka, ja ci zaręczam, że Boczek nigdzie nie pojedzie, chyba że do dupy na raki, wiesz?
A skąd wiesz?
<laughs>
Mówię. I wspomnisz moje słowa. <laughs> Dobra.
Do dupy na rak. I dalej trzeba kontynuować ciężką robotę.
<laughs> Jaka zajawa w ogóle. <laughs> Się skończy zaraz.
Wszystkie musi wypykać.
O, koniec. Będzie, o, skończyło się.
Bardzo.
No tak pojedynczo klika.
Panie Ferdku, można?
Panie, nie widzi pan, że mnie cały dzień dzisiaj zajęty?
Mnie to już po jakimś tym się nie chciało i
Panie Ferdku, ja tylko na momencik.
Czego?
całe naraz zgniatałem.
Pan żeś miał kiedyś takie bardzo fajne bułgarskie płetwy do płetwonurkowania.
A skąd pan wie?
A no jak? No przecież takie z gumy, to żeś pan w nich jeździł na Mazury.
No może miałem, no i co?
Jajpumy.
Bo widzisz pan, bo ja sobie pożyczyć je chciałem, na wyjazd potrzebuję.
No wy jak? Gdzie?
No przecież mówił panu, że ja sobie wylatuję.
Gdzie?
Cały czas popyla w tych ciuchach, kurwa, na wyjazd.
No, tego jeszcze nie wiem, ale gdzieś do wody się pokąpać w oceanie.
W oceanie pan mówi.
Na Odrę.
No to ja panu gratuluję i składam zarazem serdecznie kondolencje.
Ale ja sobie nie rozumiem, panie Ferdku.
Jak to pan nie rozumie, to pan w ogóle gazet nie czytasz?
A bo co?
No gówno.
Jak to, co to pan nie wie, co się teraz w Oceanie Indyjskim pod wodą dzieje?
Nie.
Panie, ja panu mówię, lepiej siedź pan w domu na dupie i ciesz się pan, że pan w ogóle jeszcze żyjesz, pan.
Ale panie Ferdku, ale co to się tam dzieje w tym oceanie pod tą wodą?
Jak to straszne rzeczy, panie.
Szkoda gadać.
Szkielety ludzkie wyławiane są w płetwach właśnie. Wyjedzone, obgryzione, także w ogóle nie wiadomo, kto to jest.
On się przeraził.
Ale niby kto?
Już nie pojedzie nigdzie.
3 dni temu właśnie wyłowiono takiego jednego denata właśnie w płetwach. Wyjedzonego, obgryzionego i tylko po zegarku go rozpoznano, że to turysta francuski był. Wszystko miał wyjedzone, z genitaliami włącznie.
Ale panie, ale kto go tak wyjadł, co?
No właśnie tego nie wiadomo, prawdopodobnie ośmiornica.
Rekiny. Ośmiornica.
Ale ja żem dziennik oglądał i nic nie mówili.
No, panie, bo o tym się nie mówi, bo jakby się ludzie dowiedzieli, to cały przemysł turystyczny by legł.
Prawdopodobnie ośmiornica.
Ale szerokiej drogi, to ja zaraz pójdę poszukać tych płetew.
Nie, nie, panie Ferdku, nie trzeba.
To już nieaktualne.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
To do widzenia.
No strasznie chłopaka.
Z genitaliami ośmiornica zjadła.
<laughs>
O, słuchaj, Ferdek, to jest fajne. Słuchaj, Kobanga, hotel Marabut, 2,5 gwiazdki.
Co to za gazeta?
Pokój dwuosobowy z łazienką i ubikacją plus wyżywienie, śniadanie, obiad, kolacja. Bogaty program animacyjno-kulturalny, w tym pokaz rytualnego miejscowego tańca hula hula. 750 zł od osoby.
No kur...
Nie no, Halinka, no to trochę drogo jest, nie?
No nie? Taniocha.
To...
To wtedy to wiadomo.
Ale Ferdzie, jakbyśmy się sprężyli, ja mam 400 odłożone.
Inne ceny, ale...
Lada dzień dostanę jakieś wyrównanie. Ja uważam, że to jest w zakresie naszych możliwości.
Ale, Halinka, zaraz, a to jest strefa egzotyczna, nie?
A Ferdek co?
No tak, no i bardzo dobrze.
Nie, Halinka, to w ogóle odpal. Ty, Halinka, ty wiesz, jakie tam stonogi i gąsienice chodzą?
Lloret de Mar mięsnego jeża zjeść.
No jakie?
Takie chodzą.
Ferdek, no pierdoła powiem.
A przepraszam cię bardzo, a ty wiesz, jakie tam jest zażmijowienie, zawężowienie i zajaszczurzenie?
No.
97% tam jest.
No ciekawa jestem, skąd ty masz takie informacje, bo ja pierwszy raz słyszę.
To nie przejdziesz.
Halinka, no przecież tak, to są nieoficjalne informacje, bo takich nie podają, bo przecież by turystyka by cała padła.
No dobra, o, tu mam co innego, posłuchaj, może to jest nawet lepsze, słuchaj.
Gdzie on do takich nieoficjalnych informacji dotarł?
Wyspa Kiwi Kiwi. Kiwi Kiwi.
Kiwi, kiwi.
Hotel Monsignore z basenem, słynny z doskonałej kuchni obfitującej w lokalne przysmaki.
Nie, nie, to mnie nawet mnie o tym nie mów, bo to nie.
No albo co?
Ja żem słyszał o tym kiwi, kiwi i Monsignore, to nie, nawet mi tego nie mów, bo to nie.
Ale co żeś słyszał?
Szkoda gadać.
Od kogo?
Jak, że od kogo żem słyszał? No, słyszałem od tego, jak on się, Kozłowskiego żem się słyszał.
Jakiego znowu Kozłowskiego?
Jak to jakiego Kozłowskiego? No, tego Kozłowskiego, co Paździochowi glazurę w marcu kładł.
No i co żeś słyszał?
<laughs> Co żem słyszał? Halinka, Ty wiesz, że tam jest kucharz, co nie używa papieru toaletowego?
No i co z tego?
Jak to co z tego? Przecież potem on tą samą ręką, której nie używa do papieru toaletowego, to on gotuje jedzenie ludziom. A później tą samą ręką i tymi samymi palcami to on jedzenie ludziom normalnie podaje.
Nie, przerażające.
I Kozłowski mi mówił, że on cały pobyt to on w kiblu przesiedział.
<laughs>
To nie wiem, no to...
Co on taki
Przerażające.
To może Ukajali.
zdziczały? Czemu on nie chce tam jechać nigdzie?
No nie?
Cholera.
Ale jakie w ogóle, zobacz, przejebane mieli, że wtedy musieli
Tajlandia?
Tsunami.
polegać tylko na tym, co w gazecie napisali.
W gazecie, nie? No.
Jakiś podróżnik, nie mogli sobie opinii sprawdzić, nie?
Ferdek, to Egipt.
Terroryzm.
Jak to faktycznie tam wygląda.
Wiesz co, jełopie? Ty po prostu torpedujesz każdy mój pomysł.
Przepraszam bardzo. Ja nie torpeduję, tylko ja stwierdzam fakty obiektywistyczne.
Guzik prawda, Ferdek, wiesz? Ludzie jeżdżą, latają, opalają się, cieszą. A ty po prostu jak ta kula u nogi. Ciągniesz siebie na dno, a mnie razem z tobą.
Kula u nogi.
Ja ci powiem, że ja się nie dam. Choćbyś, no nie wiem, jak mi obrzydzał to, ja ci mówię, że my wyjedziemy.
No tak, no to ciekawe gdzie? Ciekawe.
A choćby na kiwi kiwi dostać sraczki.
Sraczki na kiwi.
O, się uczy na nartach jeździć.
A ten na narty jednak, nie chce pod wodę.
Panie, ale co ja mam właściwie robić? Normalnie.
No jak co? Nie stój pan jak paruwa jaka, tylko pan szuszuj. O tak.
Ale ja...
Ale paruwa.
Jeszcze nie zjeżdża, już go buja.
Panie, to nie dla mnie jest.
Symulator.
Ja bym wolał na jednej desce jak jeżdżą.
Chyba klozetowej, panie Boczek. Snowboard wymaga techniki i kondycji.
Panie, no to na czym ja mam jeździć w mordę jeża?
No chyba na dupie. I powiem panu szczerze, ja na pana miejscu w ogóle bym się w Alpy nie wybierał.
A bo co?
Bo pan tam będziesz pośmiewiskiem dla tych szczupłych i wysportowanych Austriaków. A poza tym, nie wiem, czy pan wiesz, ale tam się Hitler urodził.
O nie.
No i chuj.
Snowboardzista zasrany.
Już się wyjechał.
Narciarz.
Farciarz.
O, Halinka się pakuje już, pa.
Ferdziu,
Wyjebane ma Ferdka.
Już szuka jakiś kiecki.
slipy twoje znalazłam. Ty się jeszcze w nie wbijesz?
Halinka, przecież ja w ogóle się nie będę kąpał, no co ty.
Będziesz, będziesz i opalać też się będziesz, przecież ty jak trup blady jesteś.
Czemu ona sama nie może pojechać, jak on tak bardzo nie chce?
Łe, zobacz, czepek znalazłam.
No chcę z Ferdkiem, no.
No co ty, Halinka, przecież to babski jest normalnie, nie?
<laughs> Jaki czepek.
Ferdziu, kto tam na ciebie będzie zwracał uwagę?
Halinka, chciałem ci zwrócić uwagę, że ty się w ogóle nie liczysz z moim
O, to jest najlepszy tekst. Kto tam cię będzie znał?
<laughs> No nie.
zdaniem.
Liczę się, liczę. O, piła. Weź nadmuchaj.
Na cholerę.
No, żeby zobaczyć, czy nie jest dziurawa.
Ale piła.
No co ty, przecież chyba nie zamierzasz po plaży w bikini
Ej, zajebista taka piła była, ja bym sobie pograł taką piłę plażową.
Piłkę kopać. No nie?
w piłkę dmuchane grać, nie?
No a dlaczego nie?
Co ty zamierzasz taka półgoła podskakiwać na plaży?
Ferdek, co ty chcesz mi dać do zrozumienia?
No, że jesteś bardziej teges niż kiedyś byłaś, nie?
Że co, że gruba jestem, tak?
Nie, nic takiego nie chciałem powiedzieć.
Chciałeś, chciałeś jej łopie. A tak w ogóle, to sam na siebie popatrz do lustra. I tak z dwojga nas, to już ciebie bardziej wstyd pokazywać na plaży.
No to też ja w przeciwieństwie do ciebie na plażę się nie pcham.
Ferdek, ty nie ściemniaj.
No.
Ja doskonale wiem, do czego ty dążysz. Chcesz znowu nigdzie nie wyjeżdżać i całe lato przesiedzieć na dupsku przed telewizorem.
O nie, i to jest nieprawdą właśnie.
<laughs> Tu się nie zgadza.
Tak? No to bardzo proszę, zaproponuj coś. Gdzie ty byś chciał pojechać na wakacje?
Do wujka Władka.
Ja już doskonale znam te wczasy pod gruszą w wykonaniu Ferdynanda Kiepskiego i wujka Władka.
Bo co?
Od rana do nocy nieustająca libacja alkoholowa.
No i jak one wyglądają?
Jeden lepszy od drugiego. Jak normalnie menele jakieś na klepisku.
No i to są wakacje.
O nie, przepraszam bardzo. Tu się obraża mnie i moją rodzinę. I ja wychodzę i ja nie wiem, kiedy wrócę.
W tym miejscu.
No i arrivederci Roma.
Wrócił po wakacjach.
Do swidania.
Dobra, sama se pojedzie, co?
Z Paździochową.
Koleżankę znajdzie z Helenką.
No. Ten dalej popyla w tym ciuchach.
Gdzie pan to bierzesz?
Wakacjowicz.
Gdzie?
Panie, bo pożyczyć se chciałem, bo się zdecydowałem, że wyjeżdżam.
Podwędził papier.
Gdzie?
Do Paryża w mordę jeża.
Do Paryża? Panie, przecież tam nic nie ma.
Jak nic nie ma? Tam wieża jest taka, Eiffela taka. Tam sobie można wejść i popatrzeć.
Tak? I to dla pana jest atrakcja?
Jak nie, jak tak?
Panie, ja panu jedno powiem. Pan uważaj, żeby to pana nie był ostatni wyjazd.
A bo co?
Znowu go przestraszą.
To pan nic nie wie?
Nie.
Panie, przecież ta wieża to zardzewiała jest, panie.
Terroryści.
To na złom dawno powinni dawać.
Co pan powiesz?
Się wydupcy.
No tak, to pierdyknie i będą ofiary, panie. I to głównie w turystach.
Panie, ja pierwsze słyszę.
No to, no panie, przecież o tym się nie mówi, bo no kasiorę robią na biletach, nie? No, ale panie, pan jak z tym bębenem wyjdziesz, to musowo pierdyknie.
Panie, ja mam pana dość. Pan wszystko psujesz i obrzydzasz.
Wieża Eiffela rozdupcy.
Panie, pan się sam mądrzysz, a gówno pan sam wiesz.
No właśnie.
Panie, a jedź pan w cholerę, a co to ja pana trzymam? Panie, tylko żeby się pan nie zdziwił, jak pan wróci w plastikowym worku w lodówce. Do widzenia panu.
A żebyś pan wiedział, pojadę sobie normalnie w mordę jeża do Paryża, na Eiffela.
<laughs> Ale biedny, przestraszony.
Wszyscy marzenia psują.
Ferdziu, co tak siedzisz, no?
Wieża Eiffela.
Spóźnimy się na autokar.
Halinka, ja nie wiem, czy to był dobry pomysł.
Taka odstrzelona.
Błagam cię, nie zaczynaj od początku.
Halinka, ja mam złe przeczucie.
Co za soczek taki duży?
Nie, ty masz zawsze złe przeczucie.
Orężada.
Czekaj, Jezus Maria, gdzie ja wsadziłam paszporty?
Oranżada.
O
Oho.
Oho.
Matko Święta są. Zbieraj się, bo przecież jeszcze musimy kliszy do aparatu kupić na dworcu.
Halinka, mówię ci, że lepiej i taniej było jechać do wujka Władka.
Ferdek, ja cię ostrzegam. Ja tu zaraz dostanę regularnego szału.
Lepiej na pewno.
I proszę cię, ty mi tego nie zepsuj, bo to jest wycieczka moich marzeń.
No już. Taka waliza wielka w ogóle.
Gdzie oni jadą?
Na kiwi kiwi dostać sraczki. No, jaka żarówka.
Oho. Co on kurwa? Aha!
Kwiatki trzeba podlać tą orężadą.
No orężada i trzeba ją teraz rozcieńczyć trochę po prostu.
<laughs> Pół litra wejdzie? Wejdzie. Eksperyment.
Oj, oj, oj.
Teraz to można pić taką orężadę.
Ale pycha będzie, co? Za dużo.
No trochę upił, no. No to proporcje muszą się zgadzać, że smak się zgadzał też.
Za dużo odlał.
Nie no. Musi być czuć wódkę.
I gitara.
Ale drinka zmieszał.
Co, oni do Paryża pojechali?
Paryż lato 2007. Chińczycy zdjęcia nakupiają.
Cudownie.
Czemu Chińczycy wszędzie zdjęcia robili?
Cudownie, no po prostu pięknie tu jest.
Ale nawalony Ferdek.
Paryż.
Czy on się boi chyba, co?
Paryskie powietrze. Romantyczny powiew francuskiego Soir de
Filipie.
Chińczyki zdjęcia robią.
Paris.
Halinka, ja ci nie chcę obrzydzać, ale tu coś cieszy.
Ferdek, no zobacz, zobacz.
<laughs> Pordzewiałe to.
Pole elizejskie. Łuk triumfalny. Przecież my tam za chwilę pójdziemy na bankietkę.
Halinka, tu coś cieszy!
Ferdek, przestań, dobrze? Ja lepiej tu mi zrób zdjęcie, no.
Ale cześć tu, no.
Pokój się, zdjęcie mi zrób.
Trzymaj orężadę.
Przeszczy.
Ale tu trzeszczy, Halinka, przecież, no.
Mordy jeża, ale się umęczył.
A, bo wszedł ten!
Się umordował.
Boczek
Umęczę.
się wtacza na wieżę.
O!
Panie Boczek, zejdź pan stąd, bo pan żeś jest za ciężki.
Panie Ferdku, mordy jeża, co pan tu robi?
Stop!
Nie ruszaj się pan, dobre?
Ej, ale tu wysoko. O cię, a ja cię o, jak mnie kręci normalnie w mordę jeża.
Boczek wieży zaraz.
Panie Boczek, pan się nie rusza, dobre?
Proszę państwa, ale mnie normalnie się coś dzieje ze mną. Ja się zaraz się tu zwymiotuję.
Pierdyknie wieża zaraz.
Oj. Boczek wieża Eiffela przeciągnie.
<laughs> Rozdupcyli wieżę.
Ja pierdzielę. Boczek wieżę rozdupcył.